Cześć, witaj w kolejnym odcinku z serii Warto wiedzieć, Twoja wiedza z rachunkowości. W tym odcinku wytłumaczę Ci, dlaczego prowizja bankowa oraz opłaty manipulacyjne pobierane przez bank to usługi obce w rachunkowości. Zatem, aby się tego dowiedzieć, należy spojrzeć troszeczkę na właśnie te prowizje bankowe i opłaty manipulacyjne ze strony banku. Otóż wyobraź sobie, że jest pewna jednostka gospodarcza, która przelewa swoje środki pieniężne właśnie do banku. Teraz zastanówmy się, co dalej dzieje się z tym przelewem. Otóż bank otrzymuje ten przelew pieniężny od tej jednostki gospodarczej, ale dolicza sobie jeszcze dodatkowo prowizję za przelew. Dlaczego to robi? Otóż prowizja za przelew stanowi dla banku swego rodzaju cenę, jaką musi zapłacić jednostka gospodarcza, a także inne osoby, które chcą właśnie skorzystać z przelewu pieniężnego, aby bank mógł właściwie tą transakcję przeprowadzić. Zatem bank musi w pewien sposób za tą transakcję zarobić. Jest to więc bankowa usługa, z której się po prostu korzysta. A więc prowizja jest po prostu ceną usługi przelewu pieniężnego, które świadczy bank. Zatem można powiedzieć, że jest to właśnie usługa obca, która faktycznie usługą obcą jest dla jednostki gospodarczej w stosunku do banku. Jednak dlaczego koszty manipulacyjne za prowadzenie rachunku bankowego to również jest usługa obca? Otóż dlatego, że jeżeli bank prowadzi rachunek bankowy jednostki gospodarczej, to również świadczy usługę. W związku z tym również jest to usługa obca, którą jednostka gospodarcza otrzymuje właśnie od banku. A więc już wiesz, dlaczego prowizja za przelew pieniężny oraz opłaty manipulacyjne pobierane przez bank za prowadzenie rachunku bankowego to w rachunkowości właśnie usługi obce. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek i pamiętaj, rachunkowość jest prosta.